Byla zona Wisniewskiego planuje slub nowym partnerem. Jest komentarz. Michal Wisniewski spelnia się aktualnie w roli meza swojej piatej zony, z która wyczekuje narodzin drugiej wspólnej pociechy. Zycie lidera Ich Troje to jednak idealny scenariusz na film, poniewaz wiazal się i rozwodzil z kobietami, które u jego boku szybko zyskiwały slawę. O takiej sytuacji można powiedzieć w przypadku Mandaryny, która nie dość, że zgodzila się, by jej slub z muzykiem był transmitowany na antenie T V N u. To do tej pory nie wrócila do panieńskiego nazwiska, pozostając Marta Wisniewska. Ale czy już na zawsze? Mandaryna często nazywana jest druga zona Michala Wisniewskiego. I choć od czasu rozwodu z muzykiem, rok dwa tysiące szósty, była związana z innymi mężczyznami. Żaden ze związków nie był tak poważny jak ten aktualny z Adrianem. Początkowo celebrytka nie była chętna, by opowiadać o nowej miłości, ba, nie chwaliła się nią nawet na Instagramie. Teraz kolei zaciągnęła ukochanego przed kamerę. Przecięliśmy się gdzieś na planie filmowym, a później spotkaliśmy się w parku. Więc w ogóle było milo, romantycznie i fajnie, kojarzyłem Martę, przy Red, od razu. Zaskoczyła mnie tylko pozytywnie. Poznajemy się i zaprzyjazniamy bardzo szybko. Absolutna akceptacja, współodczuwanie, nie mogę się nachwalić ukochanej. Nie kłóćmy się. Sprzeczamy się, jak większość osób. To jest taka przyjemność bycia ze sobą. Akceptowania drugiej osoby. Jesteśmy dorosłymi ludźmi, mamy jakieś kłótnie i awantury za sobą z przeszłości. Idziemy do przodu i to jest dla nas mile, dodała Mandaryna, informując, że laczy ich też miłość do słonecznej Italii, do której niebawem być może się wybiora. Pod koniec rozmowy para zgodnie przyznała, że nie myśli, by sformalizować związek. Twierdza, że jest dobrze tak jak teraz.